Siemano ludziska, jesteśmy razem z Daymanem na serwerze The Walls. Za pięć sekund się zaczyna rozgrywka, przywitaj się.
Siemanko.
No, zasady wam zaraz na spokojnie wytłumaczymy, co i jak.
No i wybieramy sobie klasy tutaj.
No. Dobra, mamo, fajnie, musiałaś akurat teraz. Jezu, ja, ja to mam zawsze farta. On...
Dobra, biorę, biorę sobie górnika i...
Jezu, ziomek, łucznika wziąłem.
No to właśnie o to chodzi, dobrze.
Dobra. To...
Ścinaj drzewo.
Dobra.
Nie wiem dlaczego nikogo nie widzę.
Dobra, no to może opowiedzmy, co tutaj się będzie działo, co?
Dobra, ty czy ja?
No ty, bo ty tutaj grasz więcej.
No to tak, mamy e, dziewięćset sekund na uzbieranie potrzebnych nam, nam itemków do walki. No po tych, e, po tych właśnie sekundach odliczania e, otwierają się jakby wrota, czy jak tam można powiedzieć, ściana. No i wszy-, e, tam cztery drużyny, które są e, porozdzielane równo na cztery kwadraty, no zaczynają się w siebie nawalać.
No, dokładnie. No i po prawej stronie macie ten licznik czasu, ile jeszcze zostało, e, oraz zabicia wszystkich drużyn.
Ej, wiesz co, jest, ja robię właśnie taki e, tunel, jakbyś mógł mnie znaleźć, to by było fajnie.
Czekaj, widzę twój nick chyba.
Tak, taki, o, Cadi, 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 jest, widzę cię, hej, hej.
I siemano, dobra.
Ha, gdzie jesteś?
No tutaj, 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 ziomuś, tu. E.
Ja cię właśnie nie widzę.
Ale, ale one, oni się biją o te zwierzęta.
Niektórych widzę. Dobra, to cho-, chodź, chodź do mojego tunelu i...
A jedzenia nie zbieramy?
Znaczy, no to, a właśnie, nasza strategia to iść po jedzenie.
No właśnie, no my mamy swoją strategię, ludzie. My się takie zadaniami podzieliliśmy szybko przed odcinkiem. Ty, jakiś bałwan jest na górze. Co za ziomek, zwinął mi.
Trudno, zbieraj drewno, bo drew-, drewno potrzebuję. Drewno potrzebuję.
O, grzyby. Z grzybów...
Grzy-, grzyby są mało ważne, bo nie znajdziesz drugich.
Ale słuchaj, z grzybów jest dużo żarcia.
Ty wiesz, co masz zbierać, a nie jakieś grzybki, kurde. Zachciało mi się.
Z grzybów dużo żarcia jest, przestań. Grzyby fajne są.
Drewno potrzebuję. To widziałeś, mam, mój tunel jest.
Wiem, ja wiem, gdzie jest ten tunel, tak więc spoko.
Bo mi się kilo, kilofałka zaraz kończy.
Kurde. Nie ma tutaj żarcia w ogóle.
Muszę zejść do bedrocka, bo przy bedrocku zazwyczaj są diaksy, wiesz? Jak tam słyszałem.
No dobra, o, już widzę te ściany, jakiś Crafting Games The Walls.
No, to są te ściany.
Lol, to nieźle przylaguje.
<laughs>
Kurde, wiesz co? Jak tu zdobyć pożywienie? Tutaj w ogóle tych nie ma.
Dobra, to chodź, chodź do mnie tam, potem, potem znajdziemy jakoś.
Dobra, arbuzy przyniosę, poczekaj, bo jest sporo arbuzów. Czy tam melonów. Jak to woli.
Bo potrzebuję drewno, wiesz?
Dobra, spoko, spoko, wiem, że drewna potrzebujesz, będę miał.
Na razie kopię, kopię. Ostra.
O, widzę ziomka, ma crafting table, dzięki.
Już mam sześć żelaza, siedem. Więc przeżyjemy. No. O kurde. Czekaj. Mam nadzieję, że nikt teraz mi nie wbije do domu.
A co się stało?
Nic już.
Co jest?
Myślałem, że ktoś mi wbije zaraz do domu.
O Jezu, weź, przestań.
I dzwonek czy coś.
To jest moja, to jest moja zmora.
O ja też. Dobra, chodź, chodź tutaj do mnie, przyjdź do mnie.
No czekaj, drewna ci przyniosę.
Ja już mam dziewięć żelaza, więc na razie nie zginiemy.
No spoko, spoko. Przykoksimy, ale wiesz, zbieram drewno.
dziesięć. Okej. Nie no, teraz to będzie chociaż lepiej. O, padł mi. Właśnie kilof. Ktoś tutaj schodzi, to ty schodzisz?
Nie. Ej, a mogą cię zabić teraz? Chyba jeszcze nie, nie?
Nie, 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 nie.
Wiesz co, mi się zdaje, że na tej mapie jedyne źródło pożywienia to arbuzy.
Czekaj. Właśnie tutaj zamianka będzie. Masz drewno? O, dzięki. O, ale super gościu.
Co ci dał?
Drewno.
Ile?
dziesięć. Kopiemy teraz zamiast tunel pod jaksy.
Dobra, słuchaj, wbijam tam do ciebie.
On...
Zgadnij, ile mam desek.
Ile?
Ponad sto siedem. Czyli nieźle.
Nie, tylko trochę głupio, bo cię nie widzę.
Czekaj, czekaj, spoko, ty, ty tam sobie siedź, ja muszę tam przyjść, nie?
A ty tam sobie siedzi, kurde.
No łapiesz, o co biega.
Zosta- zostawił mnie w kopalni.
Widzę cię, tam jakiś chyba jeszcze jeden gościu jest.
Tak, to właśnie ten mi podarował drewno. Czy deski.
Słabo z jedzonkiem.
No tam, potem poszukamy, bo jest to.
Spoko, ja ci i tak przyniosę. O, dziesięć minut zostało.
No, jest, właśnie, właśnie doszedłem do tego poziomu.
Jesteś przy bedrocku?
Tak.
Daj mi jakiś kilof, to ja będę w drugą stronę kopał.
O, jesteś, jak fajnie masz.
Masz.
Czekaj. Właśnie potrzebuję.
Masz żarcie.
Chodź tutaj, czekaj. Zejdź, bo się to...
Masz. Łap. Po co tak kopiesz w dół?
Kurde, to nie ogarniam. No bo tutaj podobno ma być równy, równy poziom bedrocka tak zwany.
A.
I na tej równinie właśnie są diaksy.
Dobra, daj, daj mi trochę kamienia, bo ja nie mam nic. Kilofa naj.
Masz.
O, dzięki. Gdzie mam kopać? W którą stronę?
Obojętnie, także... Czekaj, chodź, chodź najpierw tutaj, chodź, zejdziemy.
Dobra, to gdzie mam?
Czekaj, to, który to poziom? F trzy. Nie, jeszcze, do, jeszcze, jeszcze czekaj. Muszę do zerowego.
To dawaj, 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 na dół, na dół.
Jeszcze. Już mam trzynaście żelaza, więc nie jest źle.
No spoko, ale jeszcze trochę mniej niż dziesięć minut.
Spoko, spoko. No i tak może powiem, serwerów, serwery są cztery dokładnie, tam trzeba tylko zmienić jedną liczbę. Se-, serwer, serwery należą do Citroxa, może go znacie, może nie.
No. I P będziecie mieli w opisie w razie czego.
I tyle. Kurde, kopię i kopię. piętnaście mam.
Który to jest poziom?
Właśnie nie wiem, chyba cz-, o, jest to, jest wreszcie. Tak, jest równy, chodź do mnie.
Lol, węgiel wypada tylko ze stone'a.
Tutaj. No tak.
Dobra, ja kopię w tą stronę. Albo nie, ja kopię.
Czy wiesz co, tutaj może, mo-, możemy taki kwadrat zrobić albo coś w tym stylu. My tutaj taki.
Dobra. O, znalazłem rudę żelazo.
No tutaj du-, dużo się znajduje.
No spoko.
Proszę taki kwadracik, żelazo. Wiesz, ogarnąłem jakiegoś gościa.
A, spoko, spoko. Brawo, węgielek. Żelazo.
Wiesz, przydałoby się trochę wie-, więcej czasu, typu, nie wiem, enchanty i takie tam. Choć słyszałem, że gdzieś na mapie jest jakiś, jakiś tam świątynie czy coś w tym stylu. Czekaj, to może piecyk już zrobię. Masz crafting table? A nie mam. Czy mam.
O, ej, masz drewno, masz drewno.
To rzucaj pod nóż.
Tam masz, tam masz.
Czekaj, już zaraz tylko sobie piecyk zrobię.
Za tobą. No to tak jak widzicie ludzie, rozgrywka jest całkiem spoko. Warto robić teamy, bo w pojedynkę e, ciężko jest wygrać, jak nie macie kto bronić.
Jest ciężko, no. Czyli wiesz co, wygrać nie. Czyli wygrać może nawet na końcu, ale w ogóle przeżyć to jest ciężko.
No przeżyć, przeżyć.
Dlatego właśnie są te teamy, a nie taki typowy deathmatch.
No. Ale i tak...
<laughs> Ktoś już padł już u nas.
Jeju.
Trzy redstone słabutko.
Po co ci redstone?
Właśnie nie wiem, ale tutaj wypadki.
Kup, kopiemy to dalej? Po co takie duże?
Tak? No wiesz co, tutaj... Dirta nie kop, Dirta się nie opłaca. Tutaj diaksy są, więc opłaca się raczej. Tak, już na, zbro na zbrojki mamy chyba. Ale te diaksy, jakieś cztery diaksy by się przydały.
No, na dwa miecze. Już byśmy koksili. Ej, zrobisz mi szybko jakiś miecz? E, fu, nie miecz, tylko kill off, bo mi się kończy. Już mi się skończył.
Masz. Rzuciłem się.
No. Podniosłeś to drewno? Dobra, dobra.
Tak, podniosłem.
Zobaczcie ludzie, już tylko trzysta siedemdziesiąt sekund.
O kurde, no zaraz wychodzimy po jedzonko.
No ja ci dałem przecież.
Ta, no, no wiesz.
Aż przetopiło się chyba, albo żelaza zabrakło. Albo to, albo to. Diaksów nie ma takich.
Ty wiesz co? Już mam jedenaście żelaza.
No to przetop, przetop.
Zaraz poczekaj, bo ja sobie prosto kopię.
osiem i osiem, szesnaście. Dobra. Najpierw tak zwane mieczyki.
O, redstone. Ale redstone się chyba nie przyda.
Raczej nie.
Sporo żelaza zn- znajduję tutaj.
Znajdź. Żelazo tutaj rzuciłem do...
Ale kilofa żelaznego nie rób, bo się chyba nie opłaca, nie?
Nie wiem, ja na razie mam... Kilof nie, no co ty, ja miecze, miecze już dwa zrobiłem na nas.
Ty, do jakiegoś bedrocka doszedłem.
Co i wszędzie są bedrock.
No, luknij tutaj.
Znaczy wiesz co, tutaj podobno jest jakaś granica mapy, czy coś w tym stylu.
No, bo na pewno, no nie? O, pięć minut do opadnięcia ścian, to zaraz będzie...
Zaraz wychodzimy po tam... To po stu wychodzimy, co nie?
No tak, tak. Zaraz będzie ludzie masakra po prostu.
Będzie Mo El Mordoro.
No. El Mordorro. <laughs> El Mordorro.
Weź tej żelazo wrzucę.
Dobra, spoko, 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 poczekaj. Bo z moim fartem zaraz diaksy dorwę. Albo wpadnę do dziury, tak jak wtedy.
<laughs> To wtedy. To był dramat.
Dobra, wracam, mam piętnaście żelaza.
Nie? Spoko. Ach, pięknie się skończy.
Ty co tak tam kopiesz?
Nie wiem, to
Szukasz? <clears throat> Wow.
nie, jest nieskładnie.
Głupi dirt. Kolejne żelazo znalazłem. Ja już tam sobie przepalę. Węgiel, węgiel.
Dobra, już. Już niedługo będzie tylko dla ciebie, bo już mam prawie całego seta.
Co ty gadasz?
No.
Ty! A nie, myślałem, że znalazłem diaksa, a tutaj ktoś napisał, potrzebuję jednego diaksa na miecz. Ej! A jak zostaniemy, a jak zostaną tylko czerwoni?
Tak.
My jesteśmy w czerwonych, czy nie?
Nie, my jesteśmy niebiescy.
W niebieskich. Czyli jak zostaną tylko niebiescy, to wygraliśmy, tak?
Tak. Tak.
A, i się już nie nawalamy pomiędzy sobą.
Nie, już nie.
Okej, ty, no to fajnie, dobra.
Ty! Żelazo mi zawinęłeś.
Nie wiem. Jakby coś, to zaraz ci oddam tam.
Wrzuciłem piętnaście, patrzę, jest tylko cztery. Co za...
A nie, jeszcze, jeszcze do drugiej, bo ci, wiesz, chciałem rozdzielić, żeby szybciej się.
Myślałem, że złodziejujesz mnie.
Spokojnie. Wszystko teraz idzie tam robię dla ciebie.
Ja mam jeszcze stak y, tego, stak y, drewna. Nie wiem, czy to się przyda.
Nie, spoko. Na razie jeszcze chyba nie.
Gdzie jesteś? A, kopiesz na dwa. To ja będę kopał na dwa obok ciebie. I ludzie, widzicie, ogólnie na początku drewno, jedzenie, a potem kopać, kopać, kopać. O ty, sto trzydzieści sekund jest.
O mój piesek. Uff, znowu stres. Czy to do mnie, czy to nie. No a teraz wszystko idzie do ciebie, uwaga. Wszystko dla ciebie. Kopiemy. Żelazo jest żelazo.
Jak to wszystko do mnie idzie? O lol, ty już masz seta.
Wszystko na twojego seta. No właśnie. Jakby coś, coś, coś oddam, no ale... Zaraz wychodzimy.
Ja mam tylko tego z żelaza szesnaście, to ja seta nie będę miał.
Spoko, spoko. Nie no, jeszcze tam mam dla siebie parę żelaza.
No okej.
Kurde, zaraz, wiesz, Mordor.
No wiem, wiem, wiem.
To już wychodzimy normalnie.
Dobra, brakuje mi tylko spodenek. Idę kopać. I włożę węgla trochę.
Ja tam mam już mnóstwo. O kurde, dużo. Ej, to masz, czekaj. To już mamy.
Co mamy?
Masz se... Czekaj.
Mi spodenek brakuje tylko. sześćdziesiąt sekund.
Kurde, ani, ani diaksa jednego.
Masz diaksa jednego?
Właśnie, ani jednego diaksa.
O.
Spróbuję żelaznym kilofem. O lol, złoto wypadło. Właśnie, bo my złym kilofem. No tutaj mnóstwo rzeczy wypada, jak mam, mam żelazny. Wiesz? Sobie weź, zbuduj, weź sobie żelazny.
Nie no co ty, trzydzieści sekund jest. Na, nasz team pisze, żeby na środek iść.
E tam. O, e emeralda znalazłem. Wszystko żelazne trzeba kopać. Weź sobie żelazny. Zbuduj brato.
Przestań, już żelaznego nie będę robił, jak już... O, już.
O. Puka, puka.
Nie, spoko, na razie nie wchodzimy. Niech się ponawalają.
No chodź im, pomożemy.
Zaraz.
O lol, ale lagi mam.
O, o już dobra, wróciło.
N- no, były lagi jeszcze troszkę, już nie.
Emeraldy mam tutaj.
Przez co te lagi były? Te ściany opadały.
Ta, ściana.
A, spoko.
No właśnie, kurde, ile rzeczy już, wiesz, ja mam żelaza?
Ile?
Gdzie pięć żelaza, pięć złota, trzy emeraldy.
Lol, to żelaznym trzeba.
No. Nas-, następnym razem.
Lol, coś się dzieje nie tak, bo lagi są. I gościu what the fuck napisał.
No wiem właśnie.
Na powierzchnię, dawaj, dawaj, bo oni na nas czekają pewnie.
No, dobra, czekaj.
A, ale lagi, o Jezu.
Czekaj, o, czekaj. Dobra, już. Uspokoiło się. Wiesz, to nie tylko u ciebie, o, masz ten.
Przepalasz sobie coś?
Wiesz co? Na mnie to tam chyba raczej nic.
Ja sobie przepalam jakby co.
A ma, ma, masz na, e, ten sworda.
Mam już sworda, mam, mam, mam. Dobra, lecimy na górę?
No, czekaj, tylko...
No i ludzie, teraz się zacznie klepa. Dawaj, dawaj, dawaj.
No. Czekaj, bo jeszcze tutaj zostawiłem złoto, więc... Zaraz tylko, co można tutaj jeszcze zrobić z tego? Dobra, ko kobel wyrzucaj tam. Tylko nie wszystko, niech tam trochę ci zostaną. Niech tam z cztery staki zostaną.
No to nieźle, no to ty dłużej kopałeś ode mnie, nie?
To już prawie się przetapiam.
Dobra, lecimy na górę?
No jeszcze ani jednego zabicia nie było.
Co?
Czekaj, jeszcze tutaj mam, mam złoto. Czekaj, zrobię sobie... Co tutaj można ze złota zrobić?
Dawaj, bo nie dadzą rady, przegrają przez nas.
Dobra, to chodź, wszystko bierzemy.
Dobra, dawaj, ja lecę na górę.
Węgiel, węgiel. To czekaj, musimy razem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Go, go, power. A spróbuj mnie łapką e, walnąć, uderzyć. Czy da się? Łapką.
Nie mogę.
Nie da się. Dobrze.
Czyli ty, teamy się bić nie mogą. No to fajnie, dobre jest.
Dobra.
O ludzie, ale, <clears throat> ale teraz będzie akcja.
Teraz coś. Dobra, jedziemy.
O Jezu.
Już nie ma... Ale kurde, żadnego zabicia nie było. Ej, to powinno...
Ty chyba nas zakoblowali, albo jest noc.
Noc jest, bo zawsze no, nocą się zaczyna.
Ojej. Zjedz coś.
Zjadłem, no ja tylko stąd. Ej, weź, właśnie, śnieżki!
O, śnieżki, niszczyciel setów. Nie mamy łopaty. Wiaderko z wodą, rób kra... Czekaj, wiaderko z wodą, więcej będzie, spoko, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Jak wiaderko z wodą.
Ja mam żelazo, tak więc wiaderko zrobię. O, ogarniaj dookoła, czy nikogo nie ma.
Dobra.
Lol, co jest?
Chodź.
Ty, śnieżki nie dropią.
To chyba nie działa. Dobra. Jestem bogaty, więc żelazo sobie wziąłem.
Lol.
Niszczyciel setów, ale kurde, to będzie, to będzie, to będzie dobre.
Ja od Krzemy filmiki oglądałem. Ty. Też sobie zrobię żelazną.
Tak chcę, chcę sobie całe E Q bota. Kurde, tylko niestety nie, nie było żadnego spawnera, wiesz. Typu, nie wiem, e, sk skeletons. Kurde, pierwszy set.
O kurde, pająk jest.
O, dobrze, dobre. Bierz mopki, agresywne mopki można tam.
Bije mnie. Co za typ.
Jest pajęczyna?
Co?
Jest pajęczyna?
Nie.
Wiesz, ja jeszcze po tej stronie nie byłem, ale tam, tam wiem, gdzie mniej więcej są. Były cave'y.
Tutaj jakiś zamek mamy, a nie, to jest spawn przecież.
Tam. Nie myślałem, że to... <laughs> Dobra, ho. Czekaj, wilczek, dobra, nie.
Dobra, dawaj, lecimy.
Dobra.
Gdzie jesteś? Ej, gdzie jesteś?
Tutaj, tutaj poszedłem tak w lewo.
O lol. O je, mam cię, mam cię.
Czekaj.
Dobra, dawaj ich tam, idziemy klepać.
Czekaj, bo chcę, chcę sobie te śnieżki. Spoko, to możesz, wiesz, śnieżkami uderzać jakby. To chodź tak razem musimy jakoś.
No wiem.
Wbijam na górę. Gdzie jesteś? Ka nie widać.
No już za tobą lecę.
O, patrz, tutaj mogły być stópki grzybowe.
No, przecież mówiłem ci, że grzyby idę zbierać. Byłem.
No wiem. A, a dobra tam.
B...
O, tutaj, tutaj są... O, jest, dobra. Uważaj, nie wpadnij. O, jest. Uważaj.
Lecę, dawaj, idziesz?
Tam zaraz.
Coś mnie strzela. To chyba oni na drzewach siedzą.
Nie to.
Wow.
To był skeleton. Czekaj, uważaj, czekaj na mnie.
Dawaj, dawaj. O Jezu, ile tych mobów tam jest, dawaj.
Dobra, chodź. Yy, przeciwnych ludzi masz też oznaczonych.
Ale ty, gdzie oni są? W ogóle ich nie widzę.
Wiesz co, bo niektórzy też se, czekam na diaksy jakieś.
Co za nuby.
O, tunel, tunel, a nie.
Dawaj, trzymamy się razem, bo jak kogoś zauważymy, to jest, to jest duża szansa, że przeżyjemy.
Co, o, czekaj, zaraz ci pokażę, gdzie, gdzie padłem. O, tutaj. Tutaj, jak przechodziłem przez most, to gościu strzelił we mnie z łuku.
Huh.
O, agresywny mobek.
Że to świnia jest.
Potrzebuję te pajęczyny. O, jeszcze jeden paję, jedna pajęczynka.
A po co ci pajęczyna?
O. Na łuk.
A, ja mam łuk. A, a ja jestem łucznikiem.
No wiem, no bo... Ej, to e, zamienimy się, czy chcesz być jakimś tankiem? Gdzie jesteś? Bo jestem na tym moście.
E, wow, spadłbym. No ja też jestem na tym moście, creeper.
Na którym moście jesteś?
No przechodzę, tam widzę cię już. Idę tam do ciebie.
Aha, dobra.
Ty słuchaj, nikogo nie ma.
Ej, to czekaj. O, jest krowa, jest krowa, jest krowa. Like a cow. A to widzisz, widziałeś mnie? Aha, dobra.
No jestem, cały czas cię widzę. Ale nikogo tutaj nie ma na tej mapie.
Wiesz co? Ej, dasz mi łuk, bo jestem dobrym strzelcem.
Ty! Ty, zobacz do góry.
Chodź. Znaczy nie, ta, tam się nie dostali, ale tam... Gdzie jesteś?
No tutaj.
Daj mi łuk.
A ile masz strzał?
Dwie, ale dasz mi więcej. Masz dziesięć.
No ja mam dziesięć.
No to dasz?
No przecież ja miałem być łucznikiem.
No ale... O, czekaj, jakoś tam idziemy. Jest, są!
Gdzie?
Pod spodem, pod spodem, widzisz?
Ty, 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 ty.
Skubany gnoj.
<laughs> Agresywna muzyczka.
Tum, tu, tu, tum. Tum, tu, tum.
Gdzie są pod spodem? Jak my mamy tam wejść?
O kurde, widzisz? Widzisz to?
No. Dawaj, dawaj, jestem, jestem, dawaj do tej fontanny.
Gdzie jesteś?
Dawaj, bo sam nie dam rady. Mają enchant tutaj. Nawet cztery. Ty, mam, mam go, mam go, klepię go, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, klepiesz go?
Tak.
Klepie mnie jakiś slim. Pomóż, pomóż. Ale klepa. Do lawy wpadłem, do lawy wpadłem.
Jest, zabiłem!
Nie.
Zabiłem.
Nie. Do lawy.
Padłeś? Jaki epik. Ja to właśnie wspieram. Ile tych rzeczy jest?
Dobra ludzie, to na tyle z mojej strony. No widzicie.
Było nieźle.
Było nieźle, ale do lawy wpadłem. No tak zawsze taki mały failik na koniec. E, dobra, no to pożegnaj się.
Siemanko.
No cześć.